Witajcie, witajcie moje kochane wodniki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić na horoskop tygodniowy od 29 marca do 4 kwietnia 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, tak? Bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co mówię, mogą być jakieś istotne wskazówki dla Was, więc spoko. Słuchajcie, ja bardzo gorąco zachęcam, jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga Wróżka Roza. Tam można się zapisać. W zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami czytań i można się zapisać. Póki co zobaczmy, co tam się będzie działo w finansach. Jeszcze przetasuję karty. A ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze i osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam, słuchajcie. I nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych materiałach, nowych filmach. Dobrze. Wodniki, finanse, co będzie się w kolejnym tygodniu działo? Pokażcie kartę. A wy się boicie, żeby czegoś nie stracić, ale tak do końca nie straciliście, słuchajcie. Wy musicie zrobić porządek z pozytywnym myśleniem. Coś tam się rozlało, tak? Czyli trzy kielichy przewrócone, ale dwa jeszcze stoją, więc słuchajcie, ciągnijcie. Być może wy macie wrażenie, że coś straciliście, tak? Ale tutaj jest dążenie też do prawdy, do sprawiedliwości, słuchajcie. I być może ktoś z przeszłości wam tutaj pomoże w realizowaniu tych marzeń. Może was zatrzyma, żebyście albo uświadomi was, byście spojrzeli na tą sytuację z innej perspektywy, tak? I wtedy tak jakby sobie uświadomicie, że nie jest wszystko stracone, że tutaj po prostu trzeba się tylko odciąć od tych negatywnych myśli, tak? Być może się po prostu zabawić, olać już tą sytuację, jeżeli jest trudna. Tak, no wy za wszelką cenę chcecie coś zatrzymać, tak? Boicie się o ten wasz skarb, tak? O wasz majątek tutaj, bo chcecie stabilności. Ale słuchajcie, no ktoś z przeszłości tutaj się bardzo podkreśla. Nie wiem, może o kimś myślicie i to będzie miała ta osoba wpływ. Być może to jest, była miłość wasza, tak? No, a może niektóre osoby też myślą o rozstaniu i tutaj rozmyślają o wspólnym majątku, by coś rozdzielić.
Żeby za dużo nie stracić. Nie wiem, może tutaj się podkreślają sprawy majątkowe. A być może wracacie do przeszłości, jak to kiedyś było, może mieliście rodzinę i wracacie do tej przeszłości, tak? Tutaj do starych dziejów, tak? A może po prostu spotkanie spowoduje to, że no spojrzycie na tą sytuację z innej perspektywy, ale słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj osiągniecie tą stabilność właśnie dzięki tej osobie z przeszłości, tak? Więc tutaj ta osoba tak jakby wpłynie na wasze pozytywne myślenie, pozwoli, byście mogli spojrzeć z innej perspektywy i zacząć działać, bo buławy też są w pewnym sensie działaniem i będziecie po prostu robić tutaj, by złapać tą stabilizację. Także tylko też dążenie do prawdy, tak? I takiej skutecznej prawdy, bo być może no, <laughs> to, co się dzieje, też te nakazy, zakazy, jeśli chodzi o rządy i tak dalej, no to też nie jest do końca zgodne z prawem, tak? Ja nie będę tutaj już komentować, bo też nie jestem prawnikiem, niemniej no można zaobserwować pewne rzeczy, że no niektóre rzeczy są troszeczkę, trochę zaprzeczają jedne drugiemu. Nie są takie zgodne, no ale no trzeba zagryźć zęby, no żyjemy w takich czasach, a nie innych. To są trudne czasy, ale też powodują w nas to, że my możemy kreować, szukać innego wyjścia z sytuacji, rozwijać się też. Więc to ma i swoje plusy, i minusy. Ale ludzie zaczynają wpadać na różne pomysły i zupełnie inaczej działać. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, co tutaj dla wodnika, jeśli chodzi o uczucia. Co tu się będzie działo od 29 marca do 4 kwietnia. No depreszka. Depreszka, bo boicie się, żeby coś stracić lub kogoś nie stracić. No słuchajcie. A tu jest takie piękne uczucie. Tam był król kielichów, a tutaj jest królowa kielichów. No i królowa monet. Może też macie, albo jesteście wy rywalką lub rywalem dla kogoś, albo macie dwie osoby do wyboru i nie wiecie, kogo wybrać i najchętniej byście zostali przy obu. <laughs> Więc tutaj jest, z tego powodu macie no, takie myśli, że nie wiecie, co zrobić, tak? Bo z jednej strony macie stabilizację, a z drugiej strony macie uczucie.
Czyli jest konkurencja, nie wiecie, jakiego dokonać wyboru. No, ale zobaczymy, co tu dalej, co nam karty dopowiadające powiedzą. Słuchajcie, no być może będziecie uciekać w pracę, tak, by wybrnąć z tej sytuacji. No i znowu czwórka. Praca, odpoczynek, o co tutaj chodzi, słuchajcie? Król mieczy. No dużo osób tutaj. No może to chodzi o spotkanie rodzinne, tak? Więc tutaj być może jesteście po rozwodzie albo spotykacie też osobę po rozwodzie i tutaj jesteście wy rywalizacją dla kogoś. No ale też tutaj pojawia się dziecko, tak? Więc może być to tak, że mężczyzna może pojawić się w waszym życiu z dzieckiem, a być może wy jesteście osobą, co macie dziecko, bo to jest trygon też powietrza, tak? Więc tutaj być może chodzi o wasze dziecko, tak? I tutaj po prostu zastanawiacie się, która z kobiet was przyjmie, tak? Czy z mężczyzn. No takie skomplikowane trochę czytanie, więc być może właśnie będziecie uciekać w pracę, bo może też się wdaliście w romans i macie do wyboru dwie kobiety i nie wiecie, co zrobić, kogo wybrać, tak? I praca i ucieczka po prostu, odpoczynek, by ochłonąć. <laughs> No albo też mogą być to spotkania rodzinne, tak? Bo też no, święta, tak? Więc tutaj stąd też pojawienie się dużo osób, tak? Które wpłyną na wasze poczucie, samopoczucie, tak? I dużo pracy w związku z tym, bo szykowanie jedzenia i tak dalej. No i praca, no porządki, wiadomo jak to się robi, porządki wiosną, no i duże zmiany, tak? Więc tutaj może o to tu też chodzić. Dobra, drogie wodniki, zobaczymy co tutaj w energiach ogólnych i w zdrowiu, na co macie zwrócić uwagę na ten tydzień. Podróż albo wychodzenie na spacer, tak, ze zwierzakami, albo spotkania z przyjaciółmi, tak, czyli tutaj też słuchajcie, uważajcie też przy alkoholu, bo możecie stracić przyjaciela, tak, tutaj w związku z tym dużo, albo też stresu, więc no, przy takich spotkaniach towarzyskich tutaj uważajcie, tak, by No jeżeli macie szczeniaczka, to podczas spotkań po prostu uważajcie, żeby Wam jakiś szkód nie narobił, bo też tak może być, że może Wam tam coś pogryźć, tak? No i słuchajcie, uważajcie też no, na swój organizm, tak? Tutaj jeśli chodzi o układ hormonalny, na kości, na zęby, zwróćcie uwagę. Dużo wody pijcie, tak. No i też może się tutaj objawiać jakaś ta alergia na czworonogi, na sierść, więc tu pod tym kątem postarajcie się zadbać, by Wam to nie dokuczało. Dobra, zobaczymy dla wodników, jaka jest karta rady. O, już wypadła, więc chciała się pokazać. Miej oczy szeroko otwarte, tak? Ucz się cieszyć drobiazgami, czyli refleksja. No, tej refleksji możecie mieć dużo, bo też no, nie wiecie, co zrobić, jakiego być może w uczuciach dokonać wyboru tutaj, tak? I dużo przemyśleń. No dobra, zobaczmy, tu mi jakaś karta się obróciła, chciała się widocznie pokazać. No, ale wybierajcie tą osobę, którą darzycie uczuciem, tak? Czyli nie patrzcie też do końca na rzeczy materialne, bo dzisiaj je można mieć, za chwilę można je stracić lub odwrotnie, czyli kierujcie się miłością, tak? Kierujcie się tą tak od serducha, bo we dwoje możecie się też dużo pięknych rzeczy dorobić. A najważniejsze jest to wnętrze. Nieważne jest to, co na zewnątrz, tylko żeby być z tą drugą osobą szczęśliwym. Słuchajcie, to by było na tyle. Ja Wam bardzo gorąco dziękuję za to czytanie. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście bardzo gorąco zachęcam do lajków, do komentarzy. Dajcie znać, z kim to rezonuje i oczywiście osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowym filmie. No a póki co ja Was ściskam cieplutko i buziole. Pa, do następnego razu.